Cześć, siemanko, witajcie.
Ale jak to spadło?
Masz. Cześć, siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Remek i dzisiaj witam was w filmie pod tytułem dwadzieścia cztery godziny w tym pokoju. Aha. Echo, echo, echo. Więc zostawiacie łapki w górę, jeśli chcielibyście z takich filmów, subskrybujcie kanał, by ten czerwony guzik był szary. Szary. I piszcie komentarze, jakie jeszcze dwadzieścia cztery godziny moglibyśmy zrobić. W tym przypadku będę to tylko ja. Poświęcę się i przyjmuję wyzwanie od L G, którym jest spędzanie tam dwudziestu czterech godzin. Myślę, że dam radę, ale nie wiem, może mi odbić w trakcie, bo nie ma żadnych okien, nie ma żadnych innych elementów. I gdy zamkniemy to pomieszczenie... Powodzonka. Dziękuję. Zamknij drzwi. Tak to będzie wyglądało. Nie wiem, czy dam radę. Samo w sobie echo może sprawić, że oszaleję prędzej czy później. Plus będę musiał zrealizować zadania, które dostanę, więc nie będzie łatwo. Nie będzie to tylko siedzenie i... Co mam robić? Pewnie spytacie, co zrobię z kibelkiem. Otóż przysługuje mi w ciągu doby trzy razy wyjście po dziesięć minut, więc będę musiał swój organizm do godzinówki przyzwyczaić, żeby tu dać tutaj radę. Jak jestem coraz bliżej tego challenge'a, to coraz bardziej wątpię w to, że dam radę te dwadzieścia cztery godziny tam spędzić. Ale jestem na to przygotowany, psychicznie, w miarę. To jest w ogóle miejsce, w którym będzie się moja ekipa komunikowała. Mają drabinę, mają tam dziury w tym kantorku i przez te dziury będą dostarczali mi cokolwiek będzie potrzebne. E, nie dam radę?
Remek, zadbamy o ciebie, spokojnie.
<laughs> No i co? Mam tak tu zostać?
No. Cześć. Dajcie ten beton.
Jaki beton? No dobra, zacznijmy od tego, że możemy sobie przeanalizować przestrzeń. W tą stronę mamy raz sześć stóp, natomiast moja stopa to jest trzydzieści centymetrów, sześć razy trzy sto osiemdziesiąt centymetrów na sześć i pół. Czyli sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. sto osiemdziesiąt pięć na sto dziewięćdziesiąt pięć. Ja pierdykam, jak tu jest mało miejsca. Ja już szaleję. A to są te dziury, którymi się będą komunikowali. Ej, rzućcie wodę!
Nie!
Proszę! Ej, buty sobie ściągnę, bo tu spędzę trochę czasu. No nie, mam dziurę w skarpetce.
Remek, woda!
Rzucaj! Ej, czemu końcówka? Serio? A nie wiem, czy nie zdrzemnę. To może być dobra opcja, bo się dzisiaj nie wyspałem. Strasznie dziwne jest uczucie w tym pokoju, bo sufit jest bardzo wysoko. Chyba na, nie wiem, trzech i pół metrach, jak nie czterech nawet. I bardzo mało miejsca wszerz, co powoduje, że ryje to beret strasznie. No cóż, poleżę sobie chwilę. Prędzej czy później dadzą mi jakieś zadanie do zrealizowania i zobaczymy, co się będzie działo.
Uwaga, leci pierwsze zadanie.
Nareszcie!
A to nie jest zadanie.
A co to jest?
Otworzysz to zobaczysz.
Okej. Wow!
Poszło?
Mam! Rozwiązałem!
Dobra.
Ale to jest smutne. W sensie to, że to sam siedzę.
No dobra, sprawdźmy, co my tu mamy. Wow, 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 wow! Widzę, że poza wyzwaniem od L G dostałem też dual screena, którego zresztą w Niemczech oglądałem. Nareszcie, czekałem na niego cały czas. Dostałem właśnie statyw. trzy, dwa, jeden. Jest! No dobra, mamy telefon. Na szczęście mam tu Wi-Fi, bo w tej skrzynce znajduje się router i prąd, więc będę mógł telefon podładować, a zarazem podłączyć się do internetu na szczęście. Nie, z tym bez problemu wydaje mi się, że dam radę zrobić zadanie. W sensie bez telefonu, bez czegokolwiek, bez dostępu do ludzkości, byłoby to dosyć ciężkie. Ultra zanudziłbym się na śmierć, ale z telefonem dam radę bez problemu. Co jest? Ej, ja tu się uduszę! Ej, serio mówię! Co za chore człowieki! Jak ja tu mam dobę przeżyć czymś takim? Co ty robisz? Uduszę się, daj spokój! Masakra. Nie, już nie, już nie rób więcej! Nie rób więcej! Przeżyję, nic się nie stanie, ale masakra, jakie mleko teraz się zrobiło. Moi drodzy, wbijajcie na kanał Fartuchy, proszę bardzo, to jest ten kanał. Tu możecie sobie wpisać Fartuchy i jesteście w stanie sobie wyszukać ten kanalik. Dobra, poglądam sobie YouTube'a, spędzę trochę tak czasu i jazda dalej, no bo co innego. Ja se tu spokojnie YouTube oglądam, a tu pierwsze zadanie do przyszło. Zadanie. Zrób sesję zdjęciową i wrzuć je na stories. I rozwinięcie. Zrób zdjęcie za pomocą G osiem X, obrób je, korzystając z dwóch ekranów i wrzuć je na Insta Stories. Easy peasy lemon squeezy, tyle mogę powiedzieć. Więc bierzemy telefon i robimy sesyjkę. O, i zarąbiste teraz jest to, że będę mógł sobie go położyć tak, za pomocą drugiego ekranu i stoi po prostu normalnie, nie? dziesięć, dziewięć, dwa, jeden. Ej, fajne zdjęcie wyszło nawet. Spoko. Wykadruję je sobie, pokoloruję i zobaczymy, jak wyjdzie. Ale powiem wam szczerze, że wygodna ta podłoga. Spoko. Zdjęcie jest samo w sobie naprawdę fajne, mega mi się podoba. Moi drodzy, zdjęcie wrzucone, picobello. Spoko jest to, że nie tracę czasu, ponieważ piszę teraz ze swoimi montażystami, bo jeszcze dzisiaj publikuję film, więc tego publika muszę zrobić stąd, wszystko ogarnąć tutaj. <laughs> Nie będzie chyba tak źle tak naprawdę. Najgorsze jest to, chce mi się sikać i będę musiał rozplanować sobie czas pójścia do toalety. Nie mogę pić za dużo wody, ale nie mogę też się odwodnić. Tej wody mi na pewno nie starczy oczywiście, więc będę prosił o więcej, ale nie mogę też pić za dużo wody, bo wtedy będzie przypał. Ekipo, dajcie mi jakieś zadanie! Zaczynam się nudzić. Ogarnąłem wszystko w telefonie, co miałem ogarnąć. Dobrze, że go w zasadzie dostałem, bo bez tego bym stał z robotą. A tak to spędzając tu czas, jest co robić. Git! Zadanie. Zobaczmy jakie. Okej, sprawdźmy. Poproś widzów o zadanie. No dobra. Nagram sobie Insta Stories, zobaczymy, co będą ludzie mi kazali zrobić. Okej, pomyślałem sobie, że najlepiej będzie zrobić Insta Stories z jakimś zdjęciem i ankietą, co mam zrobić. Mamy zdjęcie. Co zrobić? dwadzieścia pompek czy dwadzieścia przysiadów? No okej. osiemdziesiąt pięć procent osób jest za tym, żeby zrobić dwadzieścia pompek. Do dzieła. Raz, dwa, trzy.
dziewiętnaście, dwadzieścia. Przyda mi się bluza na potem. Ej, rzućcie mi bluzę jakąś, bo mi się potem przyda, jak tu będzie chłodno. O Jezus Maria, ale poleciała. Dobra, poklikam sobie jeszcze w telefonie i się położę, bo to wydaje mi się, że to jest najlepszy sposób na przeczekanie tego czasu.
Remku?
Co?
Kolejne zadanie.
Dawaj. Dostałem właśnie przed chwilą zadanie. Odbierz telefon od jednego z fanów. Na I G F puść info, czyli wrzucam Insta Stories informację, że się z kimś dzwonię. Nagrałem sobie taki film, o którym za dużo mówić nie mogę i robię takie zadania. Kto by chciał, żebym do niego zadzwonił na direct message na Instagramie, niech napisze do mnie wiadomość. Napisał do mnie jeden z fanów, nazywa się Foszczu Official i napisał, może byś tak zadzwonił. No to dzwonimy do niego. Siema mordo!
Co tam?
A dobrze.
A co to, odcinek nagrywasz?
Ta odcinek nagrywam, pomachaj do kamery. <laughs> Dawidzie, bardzo miło mi cię poznać, cały YouTube cię teraz ogląda. Bardzo mi miło, stary. Mega pozdrowionka, lecę z kolejnymi zadaniami. Trzymaj się, Dawid.
Trzymaj się.
Ja pierdykam, w ogóle spoko gościu, ale mi humor poprawił. Mega ziomek. Kolejne zadanie zrealizowane. Yeah. Chłopaki! Macie coś do jedzenia? Proszę! Trochę zgłodniałem, szczerze mówiąc. No?
Leci.
Dawaj. No cytryna! Ja wiem, że witaminy, ale coś pożywnego potrzebuję. No! O, jabłko! Dziękuję! Mam jabłko. Yeah! O to chodziło.
Remek? Mamy dla ciebie jeszcze jedną opcję.
No! Jaką?
Tutaj, bardzo proszę, zadanie.
O! Kolejne zadanie do wykonania. Ej, co to jest? Te zadanie! A, tu jeszcze jest kartka druga. Zamów jedzenie za pomocą alfabetu Morsa. Ej, a nie łatwiej mi będzie po prostu przez drzwi krzyknąć tak teraz?
Nie, musisz wykonać zadanie.
Dobra, czy druga strona jest gotowa? Ale no kurde, przecież jak mam wystukać długie stuknięcie?
To jest krótkie, a to jest długie.
Dobra.
P.
Tak, to jest P.
I.
Dobrze.
Z.
Z, zgadza. Ile was tam jest?
Trzech.
Trzy osoby po drugiej stronie. I uwaga, kolejne.
Znowu ty.
Tak, już pewnie wiecie, o co chodzi, ale ostatnia literka.
A, pizza, tak?
Pizzę poproszę.
Jakakolwiek?
Capricciosa.
Jaka?
Kurde, no nie będę pisał capricciosa teraz. Zamówcie, ja poczekam. Capricciosę.
Co? Jaką?
Jalapeno. Capricciosę. Ale jak mi ją będziecie tu rzucali, to tak, żeby się nie rozwaliła.
Ale jaką pizzę?
Capricciosę!
Ja nie wiem, co to jest.
<laughs> Dobra, szybko wystukam, niech wam będzie.
Minęło trochę czasu i trzeba iść do kibelka. Halo! Chciałbym skorzystać z jednej opcji toaletki.
Zamknij oczy! Wyprowadzimy cię!
No dobra, ale głupia zasada.
Zapraszam, doprowadzę cię do toalety. Dobra, Remek, otwieraj oczy.
A czy mogę to? Super, mogę otworzyć oczy, zarobiście.
Tak.
Okej, okej, okej.
Do środka, do środeczka.
Dobra.
I do ściany, do ściany.
Kiedy przyjdzie pizza?
Pizza już tu jest, ale musisz jeszcze chwilkę poczekać.
Jest w środku? Jest pizzerka. Oh boy. Ha! Ej, to nie capricciosa, tylko margarita. No dobra, margaritę też zjem. Ej, ale wodę potrzebuję. Yeah! No i tak to ja mogę żyć, nie? Jest YouTube, jest pizza, czas płynie.
Remek, nudzisz się?
No.
To masz tu kolejne zadanie.
Co? O.
Zadanie.
Zrób bazę z poduszek i koców. Ale ja tu nie mam poduszek i koców.
Stań pod ścianą i zamknij oczy.
Dobra, zamykam oczy. O! <laughs> Otworzyłem oczy! Wystraszyłem się tego. Ała! To bolało! Okej, budujemy bazę. Ej, ja mogę drugie krzesło? Dobra, drugie krzesło, budujemy tu chatkę. Ale zarąbiście. Nie no, to teraz to bez problemu. Przeżyję. Telefonik ile jeszcze ma procent? siedemdziesiąt osiem. O ja pierdzielę, ale kozak się trzyma. W ogóle pobieram sobie taką gierę, którą zaraz będę nawalał. I włączyłem też aparat na raz, żebyście widzieli moją twarz w momencie, kiedy pokazuję wam, że będę grę pobierał. A jeszcze przed chwilą w ogóle wpadło kolejne zadanie, które nawet nie sprawdzam, dopiero zobaczę za kilka chwil. Jak sobie chwilę pogram. Potrzebuję się odmurzyć, więc popykam sobie w gierkę, a potem będę robił kolejne zadanie. I w ogóle ogarnąłem tak zarąbistą gierkę, że to jest masakra. Na jednym telefonie da się zrobić z tego pada, a na drugim se grasz i wyświetlasz, nie? Dobra, to zróbmy kolejne zadanie, bo wiecznie grać nie będę. Dwie kartki. Uuu. Zadanie pod tytułem Przeczytaj łamańce językowe po śląsku. Proszę bardzo. Najpierw przeczytaj łamańce językowe, a następnie je przetłumacz. Masakra. My, indywidualiści, wyindyk- wy, wyindywidualizowaliśmy się z, ro, z rozentuzjazmowanego tłumu, który oklaskiwał przeintelektualizowane i przeliteraktualizowane dzieło. <laughs> I oby po śląsku padło to tak. My, mądre hopy, w tym tłumie ludzi, który klaską mądrze to dzieło. <laughs> Albo kolejne. Na wyrewolwerowanym wzgórzu przy wyrewolwerowanym rowerowcu <laughs> leży wyrewolwerowany rewolwer wyrewolwerowanego rewolwerowca. Jakby padał rewolwer szeryfa leżał obok...
Się poddaje. Szedł Sasza suchą szosą. No to powiem tak. Cisnął Saszka tamka i nie ma wody. Wszystkich czytał nie będę was zanudzę, ale zarąbista sprawa. W ogóle jakbyście chcieli więcej tych śląskich filmików z mojej strony, to dawajcie śmiało znaka. Ah, robię się zmęczony i co mogę powiedzieć? Póki co nie ma dramatu, mam jedzenie, mam wodę, mam telefon, który pozwala mi na dostęp do internetu i do czegokolwiek, więc nie ma tragedii, żeby spędzić taki czas tutaj w pokoiku. No bo mam wszystko, czego bym potrzebował, w sensie mam jedzenie, mam wodę, mam wyjście do toalety, jeszcze dzisiaj jedno zrobię, jutro, jutro zrobię ostatnie i co? I tyle. Uważam, że git, nie ma dramatu. Okej, właśnie przyszło zadanie kolejne do zrealizowania. Jest to wybierz jeden z rekordów Guinnessa, postaraj się go pobić. Okej, to trzeba sprawdzić w necie, jakie są rekordy Guinnessa. Okej, znalazłem coś takiego tutaj, gdzie jest napisane, że nie mrugała dwie minuty. No i teraz pytanie brzmi, czy te dwie minuty to rzeczywiście jest rekord Guinnessa? Nie wiem, wątpię, żebym pobił ten rekord, ale spróbuję nie mrugać jak najdłużej, a wy piszcie w komentarzach, czy pobiłem jakiś rekord, czy choć byłem chociaż tyle. <laughs> Rozpoczynamy rekord Guinnessa w niemruganiu. To będzie strasznie ciężkie, ja w tym zawsze byłem słaby. Okej, uwaga. trzy, dwa, jeden. No coś czuję, że nie wytrzymam za długo. W sensie... Co? Naprawdę jestem taki słaby w tym? Okej, spróbujmy raz jeszcze. trzy, dwa, jeden. Nie potrafię. Nie pobiję tego rekordu Guinnessa. Jaki jeszcze inny rekord Guinnessa mógłbym tu pobić? Nie mam bladego pojęcia. Ale w mruganiu chyba najlepszy nie jestem. Wracam do gierki. To mi lepiej idzie. Chłopaki rzucili mi kolejne zadanie. Co to jest? Namaluj obraz na wylosowany temat. A w jaki sposób mam to losować?
Zamknij oczy.
Okej, zamykam oczy. Okej, coś mam między nogami. Kubek, farbki, pędzle i obraz. Okej, jest napisane, że wylosowany temat. A ja sobie namaluję domek i drzewka. Okej, robimy to. Opowiem wam, że się już tutaj wczuwam. Mi się podoba. Tak się robi drzewo. Powiem tak, ja wiem, że to nie jest najpiękniejszy obraz, ale to wszystko tu jest piękna historia. To jest domek pod drzewem, pięknym niebem, na trawce. Koniec historii. Tak, wiem. <laughs> Jest już strasznie późno. Będę szedł zaraz spać. Mamy jeszcze jakieś zadania?
Tak, już podaję.
A ile jeszcze mam zadań, bo chcę iść spać?
Ostatnie.
Ostatnie zadanie? Zarąbiście.
Uwaga, leci.
Napisz pocztówkę po angielsku z pozdrowieniami, zaadresuj ją do odległego zakątka na świecie. Jest jeszcze druga karteczka, która mówi o konkursie dla najbardziej kreatywnych. O co chodzi? Link w opisie. Więc wbijać na linka, jeśli chcielibyście taki telefon zgarnąć.
Dobrze się bawicie? Super! Zazdro. Też bym chciał. To jest śmieszne uczucie, bo ja ich tutaj cały czas słyszę, ale pewnie zaraz będą do chaty szli i mnie zostawią. Przed tym albo w trakcie sobie po prostu wyjdę do, do ubikacji. No, w trakcie sobie pójdę, przed snem. Dobra, ale pierw robimy zadanie. Okej, moją pocztówkę wyślę do Argentyny. Otóż to. A w tej Argentynie znalazłem szpital. No i moim zdaniem będzie im na pewno bardzo miło, jak dowiedzą się w tym szpitalu, że jakiś Polak wysłał im wizytówkę. Spiszę sobie dokładny adres, bo go tu znalazłem. Tu właśnie jest ta mapa, na której to widzicie. No i zabieram się za wypisywanie.
Remek, spadamy.
Co? Co?
Spadamy.
Spadacie? A co z to... No wiem, a co z toaletką?
Możesz jeszcze raz skorzystać, ale nie oszukuj.
No dobra.
Wiaderko ci może wsadzimy.
Nie, no dobra, no to wyjdę sobie jeszcze raz tylko do toaletki na dziesięć minut i jutro rano wyjdę drugi raz, trzeci. Trzymajcie się, dzięki. No dobra, chłopaki mnie zostawili. Ja mam do zrobienia ostatnie zadanie. Ej! Halo, jesteście jeszcze? Poszli, bo tą pocztówkę trzeba będzie wysłać. No dobra, to wyślemy to jutro. <laughs> W sensie dzisiaj też by nie wysłali już. Jest kuźde pierwsza w nocy. Never mind. Yy, wypisuję tę pocztówkę, jakoś ją ładnie tutaj... No pokażę wam, jak to będzie wyglądało, gdy już skończę. No i pocztówka napisana. Co prawda musiałem <laughs> pomóc sobie w przeglądarce, jak to się robiło, bo nie pamiętałem. Tak to wygląda. Greetings from Poland. No i znaczek kupimy jutro i wysyłamy na adresik. Cudownie. Dobra, to było ostatnie zadanie na dzisiaj. Ja idę zaraz w kimę, a zanim pójdę w kimę, to pójdę do toalety. No i będzie jedno wielkie dobranoc i mam nadzieję, że będę spał ultra długo. Taki mam plan. Zresztą jestem ultra zmęczony, więc pewnie będę spał ultra długo. Idę do toaletki. O ja pierdykam, ale ciemno. <laughs> Światło jest tylko... <laughs> tylko z kantorka. Dobra, szybka toaletka, ale tu jest creepy. Dobra, idę na szybkie siku, ale creepy. Masakra. Dobra, pozwólcie, że kamerę odłożę, <laughs> zrobię swoje i wracam do swojego kantorka.
A few moments later.
Uuu, nie ma to jak zrzucić balast. Ojej, znów ta ciemnia kompletna. Masakra. Totalnie ciemno. Kompletnie. Tylko jakieś ledziki się świecą z klawiatury czy z czegoś tam. A ja wracam do swojego kantorka. Idę spać. Ale sobie jeszcze coś na dobranoc puszczę. Ale ogólnie wbrew pozorom ja tu się naprawdę wyśpię. No i gasimy. Także dobranoc, moi drodzy.
Mm. Wstawaj. Wstawaj. Mhm. No dawaj, dziesiąta już jest.
Ale mogłeś tu posprzątać, miałeś czas, nie?
Mm. Siema.
No, dawaj, dawaj.
Dobrze was widzieć. No co? Dajcie mi się wybudzić. <laughs> Moi drodzy, to wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że się wam podobało. Idę umyć zęby, marzę o umyciu zębów. Zostawiacie łapki w górę, jeśli wam się podobało. Subskrybujcie kanał, być na bieżąco. To wszystko. Trzymajcie się. Cześć.